Proszę Państwa, temat, który został mi powierzony, jest tematem oczywiście bardzo skomplikowanym, zwłaszcza że podszedłem do niego nieco inaczej niż moi poprzednicy, to znaczy chciałbym spojrzeć na to zagadnienie w nieco dłuższej perspektywie czasowej. To znaczy, krótko mówiąc, chciałbym przynajmniej przyjrzeć się temu zagadnieniu do, od momentu powstania Obozu Narodowego do końca drugiej wojny światowej przynajmniej. I tutaj siłą rzeczy przy takim podejściu musimy powiedzieć, że w perspektywie dwudziestominutowego wystąpienia wystąpienie analityczne jest niemożliwe. To znaczy mamy zbyt wiele aspektów, o których chcieliby, trzeba by było powiedzieć, żeby dokonać skutecznej analizy zagadnienia relacji, bo w gruncie rzeczy tytuł ten sprowadza się do pytania o relacje między przekazem ideowym i wychowawczym Obozu Narodowego, a treściami religijnymi, a konkretnie rzecz biorąc treściami związanymi z katolicyzmem. Natomiast chcąc to wystąpienie uczynić jakkolwiek możliwym do przedyskutowania i do dalszej rozmowy, wydaje mi się, że trzeba by było postawić pytanie problemowe, to znaczy pytanie o to, co w relacji z przestrzenią, co w relacji między przestrzenią polityczną a religijną wymaga lepszego rozpoznania, jeśli chodzi o zagadnienia badania ruchu narodowego. Otóż wydaje się, że zagadnienie relacji między polskością a katolicyzmem, jak, zau- jak zauważył, i także między ideowym, ideowym uczestnictwem w ruchu narodowym i katolicyzmem, jest to przynajmniej dla okresu, który zarysowałem, to znaczy do końca drugiej wojny światowej, bezdyskusyjnie jest, dominuje taka, takie doświadczenie bliskiej relacji między ruchem narodowym a katolicyzmem, chociaż nie jest to sytuacja niezmienna. Ten problem badawczy był wielokrotnie poruszany, może najbardziej kompleksowo w badaniach profesora Grota. Natomiast warto zwrócić uwagę, że to, co osłabia nasze rozpoznanie, rzeczowe rozpoznanie tego zagadnienia, to jest uwikłanie tych zagadnień badawczych w pewne polemiki ideowe związane z pytaniami dotyczącymi modelu polskiego katolicyzmu, a także znaczenia polskiego patriotyzmu narodowego. I te dyskusje już, powiedziałbym, pozanaukowe, pozaakademickie, niestety bardzo mocno moim zdaniem ciążą na pewnych przeświadczeniach, które tutaj, które w dziedzinie akademickiej są wyrażane. W związku z tym wydaje mi się, że pierwszym jakby postulatem badawczym, który chciałbym sformułować, to jest stwierdzenie, że mimo istnienia całkiem sporej literatury na ten temat, należałoby domagać się pewnego uporządkowania i pogłębienia naszej wiedzy. Pewne fakty wydają się jednak bezsporne, to znaczy pierwsza to jest po prostu fakt, że dla obozu narodowego katolicyzm był naturalnym punktem odniesienia z racji w znacznej mierze socjologicznych, to znaczy socjologicznie katolicy dominowali wśród ludności polskiej, choć trzeba powiedzieć, że nigdy narodowcy nie abstrahowali też od zagadnienia bardzo istotnego, to znaczy, że nie wszyscy Polacy byli katolikami i co więcej, także wśród wybitnych działaczy ruchu narodowego mieliśmy do czynienia z osobami, które no, katolicyzmu nie wyznawały. No, całe, całe na przykład zastępy osób, które były wyznania luterańskiego, wydają się tutaj dość znaczące. Abstrahuję jeszcze od, od zagadnienia, do jakiego stopnia wszyscy ci, którzy formalnie byli katolikami, byli katolikami także jeśli chodzi o postawę, no właściwą postawę religijną, czy tam wiemy, że, że zwłaszcza w początkach istnienia obozu narodowego, zgodnie z ówcześnie panującymi tendencjami wśród inteligencji, bardzo wiele osób, także liderzy tego, te, te, tego ruchu, no do, po prostu do aktywnych katolików czy do praktykujących katolików na pewno nie należeli. Było to po prostu dość różnie. Warto zwrócić uwagę, że natomiast innym faktem, moim zdaniem bezspornym, to jest zauważenie, że od początku istnienia uporządkowanej refleksji ideowej i uporządkowanego przekazu wychowawczego ruchu narodowego, zagadnienie religijne było mocno obecne w refleksji tego ruchu. Warto zwrócić uwagę, tutaj emblematyczny jest kazus oczywiście Romana Dmowskiego, który zajmuje się dość konsekwentnie od samego początku swojej twórczości pisarskiej także zagadnieniem relacji między tym, co narodowe, polityczne, a tym, co, co oznacza dla narodu polskiego katolicyzm. Refleksje na ten temat u Dmowskiego się zmieniają oczywiście w ciągu całego życia, ale dość charakterystyczne jest to, że on się w ogóle tym zajmuje. To nie jest, moim zdaniem, to jest taka robocza teza, moim zdaniem to nie jest stanowisko charakterystyczne dla większości ówczesnego pokolenia, powiedzmy dość scjentystycznie nastawionej inteligencji, nie tylko polskiej, no ale w tym wypadku interesuje nas inteligencja polska. Kolejnym faktem jest to, że właściwie od samego początku, a właściwie może nie od samego początku, ale od początku dwudziestego wieku regularnie w enuncjacjach programowych, politycznych enuncjacjach programowych wszystkich ugrupowań tego, tej, tego endeckiego mainstreamu ruchu narodowego pojawia się zagadnienie relacji z katolicyzmem i pojawia się w różnym stopniu w, w, w aspekcie afirmatywnym. To znaczy oczywiście kwintesencją czy kulminacją tego procesu akceptacji katolicyzmu jako fundamentalnego punktu odniesienia dla polskości przez ruch narodowy jest koncepcja katolickiego państwa narodu polskiego. Natomiast wcześniej już no w zasadzie od, wydaje się, że od tysiąc dziewięćset piątego, szóstego roku pojawia się ewidentnie katolicyzm jako punkt odniesienia afirmatywnie widziany, tylko z, powiedziałbym z różną intensywnością i w róż, z różną argumentacją. Kolejnym faktem, moim zdaniem istotnym tutaj jest spojrzenie na tego, kto nadaje ton intelektualny ruchowi narodowemu, a przy okazji wyznacza pewne standardy jego przekazu wychowawczego, to znaczy Romanowi Dmowskiemu. Sama postać Dmowskiego jest tu bardzo istotna, ponieważ mamy do czynienia z postrzeganiem ruchu narodowego w znacznej mierze przez pryzmat refleksji tej postaci. Wystarczy popatrzeć, jak konstruowane są na przykład prace popularyzatorskie, czy prace studenckie, czy doktorskie nawet prace zahaczające o to zagadnienie. Tam relacja i analiza jakby Dmowskiego najczęściej zajmuje gro miejsca, co jest moim zdaniem odzwierciedleniem znaczenia Dmowskiego dla wyznaczania pewnych standardów charakterystycznych dla ruchu narodowego, także w tym zakresie. Ja nie chcę przez to powiedzieć, że oznacza to jednomyślność ruchu narodowego. To, to jest zupełnie inna sprawa. Otóż Warto zwrócić uwagę co do Dmowskiego, że moim zdaniem tutaj dwa elementy nie, nie powinny być chyba kwestionowane i w literaturze przedmiotu wydaje mi się, że nie są. To znaczy po, po pierwsze to, że podjęta została przez niego próba autonomizacji etyki politycznej od etyki ogólnej w pierwszych latach swe, swej refleksji. Gdzieś no najwyraźniej to widać około roku tysiąc dziewięćset piątego. Natomiast, a w związku z tym powiedziałbym, że wiązało się to z próbą ograniczenia pewnej refleksji moralnej, katolickiej refleksji moralnej, ograniczenia jej wpływu na zagadnienia polityczne. Ale warto zwrócić uwagę, że w porównaniu z innymi tego rodzaju próbami podejmowanymi przez intelektualistów pokolenia Dmowskiego, to ta, to, to ta próba u Dmowskiego jest stosunkowo nieśmiała i, z te, i na to nie zwracają uwagi najczęściej analitycy tego zagadnienia. I w gruncie rzeczy, i to już jest mo- moja hipoteza, myślę, że trzeba by było to jakoś głębiej omówić, jest to w znacznej mierze de- postawa deklaratywna, a nie realna, to znaczy jak zaczynamy się zastanawiać, co dokładnie Dmowski chciał, rozumiał przed tą autonomizacją etyki narodowej, to moim zdaniem wychodzi bardziej, no proszę wybaczyć, że tak to powiem, wychodzi bardziej brak znajomości Romana Dmowskiego, jeśli chodzi o szczegóły katolickiej nauki społecznej, niż realna próba autonomizacji względem kategorii katolickich. W miarę upływu czasu zresztą to mu się zaczyna zdecydowanie zmieniać, to znaczy on zaczyna doceniać pewne elementy refleksji katolickiej, wręcz przejmuje ją jako integralny element swojego myślenia o polityce pod względem zwłaszcza moralnym w połowie lat dwudziestych. Pytanie jest tyle, jeśli chodzi o moim zdaniem te fundamentalne punkty odniesienia, w, jeśli chodzi o faktografię. Kolejną, kolejną rzeczą, o której chciałbym powiedzieć, to jest kwestia tego zadania sobie pytania, co możemy zrobić, żeby lepiej zrozumieć tę relację między katolicyzmem a ruchem narodowym, bo tak to chyba trzeba powiedzieć. Pierwsza kwestia to jest moim zdaniem zauważenie, że niedostatecznie jako badacze, tak mi się wydaje, wykorzystaliśmy dwie perspektywy badawcze. To znaczy pierwsze, widzenie ruchu narodowego nie jako autonomicznego i autotelicznego tworu polityczno-kulturowego, tylko jako elementu szerszego zjawiska, jakim jest polska kultura publiczna. I to jest, i co więcej, nie tylko kultura, ale to nazwijmy to mentalność publiczna, to znaczy Polacy, krótko mówiąc, działacze i myśliciele ruchu narodowego nie są wyjęci ze polskiego, z polskiej społeczności, z polskich elit, tylko są jej integralną częścią. A w związku z tym pojawiają się tutaj pytania takie, jak, na które moim zdaniem nie mamy zadowalającej odpowiedzi w tej chwili. Do jakiego stopnia ruch narodowy, ten endecki ruch narodowy jest dzieckiem polskiego romantyzmu i pozytywizmu? I, a o ile jest nową jakością, zjawiskiem autonomicznym, i to w dziedzinie refleksji wokół religii wydaje mi się być, być bardzo istotne. Tutaj mamy pewien kłopot, bo mamy atrofię refleksji dotyczącej dziewiętnastowiecznej, dziewiętnastowiecznego stosunku Polaków do religii i zwłaszcza religii katolickiej. Mamy to słabo zbadane, to są całe pokolenia zaniedbań i w związku z tym ja się nie dziwię, że badacze ruchu narodowego nie korzystali z tego punktu odniesienia, no ale to jest konieczne, żeby zrozumieć moim zdaniem. Natomiast drugim punktem odniesienia, to jest też nie do końca moim zdaniem wykorzystanym, to jest pytanie, do jakiego stopnia ewolucja obozu narodowego, jeśli chodzi o jego, jego stosunek do religii katolickiej, wynika z jakby rozwoju katolickiej refleksji społecznej. Za, i, i także do jakiego stopnia ma na to wpływ instytucjonalny i intelektualny rozwój Kościoła katolickiego na ziemiach polskich. Tutaj wydaje mi się, że to pytanie, do jakiego stopnia rozumienie relacji między wspólnotą wiary a wspólnotą narodową ma się do pogłębiania pewnych, do rozwoju doktry, katolickiej doktryny społecznej w dziedzinie refleksji nad wspólnotą w ogóle, relacją między wspólnotą nadprzyrodzoną a wspólnotą świecką, to jest, wydaje mi się, bardzo istotny element, moim zdaniem, jeśli nawet zbadany, to na pewno nie, nie w sposób uporządkowany. Kolejnym kolejną perspektywą, którą chciałbym zaproponować na przyszłość jako pewną formą refleksji nad relacją między katolicyzmem i ruchem narodowym, ostatnią już w tym wystąpieniu, to jest kwestia refleks- umieszczenia refleksji religijnej obozu narodowego czy przedstawicieli obozu narodowego w kontekście porównawczym. Wydaje się, że dość oczywistym tutaj jest punktem odniesienia jest pytanie o doświadczenie tak cenionego w niektórych przynajmniej okresach rozwoju ruchu narodowego przez te środowiska ruchu Action Française, która jest jednak innym doświadczeniem, moim zdaniem. Przede wszystkim dlatego, że ruch narodowy nigdy nie wszedł w konflikt z oficjalną, oficjalnym stanowiskiem Kościoła katolickiego, a Action Française się to zdarzyło. I teraz wydaje się, że tutaj musimy przemyśleć przede wszystkim to, jak naprawdę narodowcy podchodzili do marasowskiego głównego hasła, to znaczy o prymacie polityki, politique d'abord, która, które to hasło wiązało się z punktu widzenia katolickiego z kolei z podwójnym niebezpieczeństwem. Niebezpieczeństwem instrumentalnego potraktowania religii oraz relatywizacji norm etycznych. W tym ostatnim aspekcie już troszkę wspominałem o tym, że zastanawiano się nad tym, zwłaszcza w odniesieniu do tych koncepcji autonomicznej etyki narodowej, które formułowali przywódcy ruchu narodowego w Polsce na początku zwłaszcza jego istnienia. Natomiast wydaje się, że zwłaszcza już w dojrzałej formie ruchu narodowego, gdzieś właśnie w, w okolicach tego słynnej książki Kościół, Naród, Państwo Dmowskiego, no ale myślę, że i wcześniej pojawia się pytanie, pojawia się ewidentnie odmienna, ja chciałbym nawet powiedzieć przeciwstawna relacja w stosunku do katolicyzmu, ponieważ u Dmowskiego w żaden sposób ani relatywizacji, ani instrumentalizacji w, tej, w tych wystąpieniach z lat dwudziestych w odniesieniu do religii o tym mówić po prostu nie można. Ciekawe jest to, że agnostyk Dmowski i agnostyk Maras patrzą na religię zupełnie inaczej. I teraz pytanie jest takie, czy nie, nie należy szukać odpowiedzi w tym podejściu właśnie w jakby głębszej znajomości różnic między kulturą francuską a kulturą polską w tej epoce. I wreszcie chciałbym zwrócić uwagę na dwie jeszcze rzeczy w tej perspektywie porównawczej. To znaczy istnieje bardzo niebezpieczne, dwie minuty, dobrze. Istnieje pewne niebezpieczeństwo uproszczeń charakterystyczne dla części ujęć historyków doktryn politycznych z jednej strony, a z drugiej strony badaczy katolickiej nauki społecznej, którzy piszą po prostu z tezą, no to trzeba jasno powiedzieć, to znaczy z tezą albo oskarżenia obozu narodowego o pewną, no jakby to powiedzieć, brak szczerości intencji względem kwestii religijnych, albo o to, żeby Obronić Kościół w swoim przekonaniu, w szlachetnych intencjach przed oskarżeniem o nacjonalizm. I tu jest, tu jest <laughs> pewien problem polegający na tym, że moim zdaniem wcale nie powinniśmy, na pewno nie, nie powinniśmy posunąć się do tezy, że ruch narodowy wyznaczył ramy rozwoju intelektualnego polskiego katolicyzmu w okresie międzywojennym, ale z drugiej strony niewątpliwie wywarł na, te, na ten rozwój bardzo poważny wpływ. I tu jakiś zdrowy rozsądek i powiedziałbym pewna otwartość badawcza jest bardzo istotna. Warto, kończąc tę refleksję o perspektywach porównawczych badań nad ruchem narodowym i jego stosunkiem do religii, postawiłbym taką bardzo roboczą tezę, która wydaje mi się potrzebuje no, szczegółowej weryfikacji. To znaczy zaryzykowałbym stwierdzenie, że mamy do czynienia z bardzo wyraźną odmiennością modelu rozwoju polskiego ruchu narodowego od wzorców włoskiego i francuskiego, które są autonomiczne względem, tak naprawdę względem katolicyzmu. I istnieją natomiast pewne, pewne podobieństwa, aczkolwiek nie tożsamości z modelem rozwoju charakterystycznym tej, tych relacji charakterystycznym dla krajów iberyjskich oraz dla Irlandii, przy czym na pewno nie można mówić o tożsamości, bo chociażby w wypadku najlepiej mi znanej Hiszpanii mamy do czynienia z pluralizmem nacjonalizmów, czy też ruchów narodowych, o tak powiedzmy, czego w Polsce no jednak nie możemy zauważyć, to znaczy jest główny nurt ruchu narodowego, który dominuje. W Hiszpanii tak nie jest i tam relacje między religią a polityką, między katolicyzmem a refleksją narodową są bardzo rozmaite. Tutaj jednak w przypadku polskiego ruchu narodowego możemy mówić o, jednak o pewnym wzorcu i o odmiennościach od tego wzorca, ale jednak, jednak o, pewnej, o pewnym, pe, pewnym modelu dominującym. Tym zakończyłbym dzisiejsze wystąpienie. Sprawę, że jest ono, powiedziałbym, nie za, jest pewną próbą, pewną propozycją, pewną próbą podejścia do jakby potrzeby uzupełnienia naszej wiedzy i naszej refleksji na ten temat. Dziękuję bardzo.